Panie profesorze, przez wiele lat cieszyliśmy się, że średnia długość wieku rośnie w Polsce. Różne zmiany dotyczące też zdrowia publicznego, zmiany nawyków do tego się przyczyniały, ale w ostatnich latach ta średnia skraca się. Zapewne częściowo z powodu COVID, ale chyba nie tylko. Jak pan widzi tą perspektywę? Czy jest szansa na odbicie?
Niestety dane epidemiologiczne są bardzo niepokojące. Obserwujemy istotne skrócenie długości życia Polaków. Polacy żyją o pięć lat krócej niż średnia dla krajów O E C D. W związku z tym musimy podjąć pilne działania z zakresu zdrowia publicznego, które mogłyby odbudować zdrowie Polaków, ponieważ to nie jest tylko pandemia, ale również zachowania zdrowotne i styl życia, ale także narażenia środowiskowe. Jeżeli mówimy o nadchodzących latach, to warto mieć na uwadze takie trzy główne działania. Po pierwsze, zdrowie dzieci i młodzieży. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że mamy epidemię nadwagi i otyłości wśród dzieci. Mamy nowe ryzykowne zachowania zdrowotne wśród nastolatków, na przykład używanie e-papierosów i uzależnienie od nikotyny. Nowe uzależnienia cyfrowe wśród dzieci. To są te obszary, które w op-, w zakresie zdrowia dzieci i młodzieży musimy bezwzględnie uwzględnić. Druga kwestia to są nasze zachowania zdrowotne, czyli to, co pozostało po pandemii, zachowania zdrowotne związane z tym, co jemy, jaką aktywność fizyczną wykonujemy, jakie używki, jak często sięgamy po używki. To wszystko wpływa na nasze zdrowie. I trzecie, bardzo ważne, a często pomijane zagadnienie, to jest zdrowie środowiskowe. Musimy sobie jasno zdać sprawę z tego, że to, w jakim środowisku żyjemy i w jakim klimacie żyjemy, wpływa na nasze zdrowie. Zanieczyszczenia powietrza stanowią istotne obciążenie zdrowotne. Ponad pięćdziesiąt tysięcy zgonów z powodu samych zanieczyszczeń powietrza. Mamy również przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, dwa miliony, a w przyszłości nawet trzy miliony Polaków zmagających się z tą chorobą. Choroby alergiczne na sk-, na skutek ekspozycji na zanieczyszczenia powietrza, czyli czyste środowisko, prozdrowotne wybory i zdrowie dzieci i młodzieży. To są trzy priorytety, które bezwzględnie trzeba uwzględnić w polityce zdrowotnej i w strategii zdrowotnej na najbliższe lata.
No właśnie, ale często jednak myślimy w takiej krótkiej perspektywie, to kwestie czystości powietrza czy jakości jedzenia spadają na dalszy plan. Jak to w ogóle wdrożyć? Bo, bo zawsze jest tysiąc pięćset innych pilnych potrzeb i kiedy przychodzi co do czego i trzeba zainwestować na przykład w to, żeby to powietrze było czystsze, czy w zmianę przepisów dotyczących jakości żywności, no to ustępują te zmiany innym problemom.
Tak, to prawda. Wszyscy chcielibyśmy mieć od razu efekty, ale niestety w zdrowiu publicznym te efekty, tak samo jak choroby rozwijają się przez kilka lat, tak samo te efekty zdrowotne również widzimy po kilku latach. Ale możemy zadziałać w sposób mądry i sprytny, czyli skupić się zarówno na tych krótkofalowych efektach, jak i również tych w dłuższej perspektywie. To znaczy, jeżeli ograniczymy emisje środowiskowe, zadbamy o czyste powietrze i zmienimy swoje nawyki żywieniowe i zaczniemy uprawiać aktywność fizyczną, to zapewniam Państwa, że już po pierwszym miesiącu zobaczymy pewne zmiany, czyli te małe kroki do budowy prozdrowotnych zachowań zdrowotnych i do wzmacniania naszego zdrowia. Czyli nie oczekujemy od razu spektakularnych, wielkich efektów, ale małymi krokami powoli osiągamy kolejne zmiany, aż do tego, kiedy osiągniemy dobry i zadowalający stan zdrowia. O czym musimy pamiętać? Nasze zdrowie wpływa na jakość naszego życia. Jeżeli na starsze, w starszym wieku chcemy być sprawni, chcemy utrzymywać e, dobre relacje społeczne, to musimy być zdrowi, a to zdrowie to jest właśnie ta inwestycja i inwestycje dają zarówno krótkoterminowe mm, skutki, jak również długoterminowe benefity, na które warto poczekać.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękuję.